Lis i zając. Dawno temu w prastarym lesie żyli sobie w zgodzie zając z lisem. Wiadomo, rzecz to niebywała, ale wierzcie mi, dzieci, że tak właśnie było. Dwóch tych przyjaciół razem sobie gospodarzyło, ale niestety wszystko, co piękne, tak i ta przyjaźń musiała się kiedyś skończyć. Zimą lis wybudował sobie chatkę z lodu. Piękny był to domek, lecz nietrwały. Zając natomiast wybudował domek z gałęzi, który mniej okazale wyglądał, ale dawał za to pewniejsze schronienie. Gdy tylko nastała wiosna i słońce zaczęło przypiekać z każdym dniem coraz bardziej, lodowa chatka topniała w oczach. W końcu nastał dzień, gdy pozostała z niej tylko kałuża. Lis został bez dachu nad głową, a tu i deszcze, i wiatry. Leniwy przy tym był okrutnie, więc zamiast zabrać się do budowy nowego schronienia, postanowił zająca wykurzyć i zająć jego domek. Wyłaź, szaraku! Od dziś ja tutaj mieszkam! Oznajmił, stojąc pod drzwiami.
Ale gdzie ja się podzieję? Z takim trudem budowałem ten domeczek. Gdzie ja teraz pójdę?